Dzieje się w Jeleniej Górze, a nie ma racji, bo nie, nie urodziłem się w Jeleniej Górze, ale jako dziecko tutaj i jako młody człowiek jakiś czas mieszkałem. Adam Boży Żuczek nacisnął dzwonek. Nic. Wstrzymał oddech. Na gębie nawet pojawiły mu się rozmaite myśli. Nacisnął jeszcze raz. Odpowiedziała mu głucha cisza. A co ty tak z tymi Kielcami? Spróbował odwrócić jej uwagę. I ty myślisz, że ja tu będę gnić w nieskończoność? Powtórzyła, biorąc głębszy oddech. Może śpi? Przycisnął kilka razy bardzo gwałtownie, aż dzwonek zaczął skwierczeć jak masło rzucone na rozgrzaną patelnię. Czasem człowiek nie wie, co robić, ale coś robi, bo obok jest ktoś, kto mu ufa. Pewnie, że śpi. Normalni ludzie śpią o tej porze. Starzy nie. Ty mi lepiej powiedz, ile masz forsy. A co, dlaczego ty mnie ciągle pytasz o pieniądze? Z Kielc jesteś? Oczy mi wyłażą, oczy ci wyłażą ze zmęczenia, a ty ciągle tylko kasę byś liczyła. Może dla, od, dla odmiany w co innego zaczniesz wierzyć, może we mnie. Weźmy jakiś hotel, weźmiemy kąpiel, wyśpimy się, a potem najwyżej wrócimy z powrotem. A można wrócić nie z powrotem? Daj mi spokój. Nie łudź się, i tak nie wystarczy. Oszukiwał. Ach, ty ciul jednak jesteś, wkurzyła się. Kto to widział, żeby zabrać jakieś durne książki, kiedy porywa się kobietę swojego życia, a nie mieć forsy? W dodatku w takie miejsce. Wziąłeś sobie chociaż bieliznę na zmianę albo buty? Coś tam wziąłem, ale butów nie. Zapomniałem. Ty wiesz, że ja o butach kompletnie zapomniałem, nie pomyślałem? I kto tu jest dorosły? Sprzedamy te książki. Komu? A gdzie ja to potem odkupię? A po co to nam? Dzwoń. Jak to po co? Tak całkiem bez książek to ja nie potrafię. Dzwonię i dzwonię. Gadasz i gadasz, nie będę tu gnić w nieskończoność. Adam Boży, Boży Żuczek przyłożył ucho do drzwi. Ciii, upomniał Ulkę, coś słyszę.
Bierut przyjechał z Wrocławia, mieszkał w Jeleniej kiedyś, później wyjechał z Jeleniej do Wrocławia, później wyjechał do Lublina. Dzisiaj jest znowu już tutaj. Jacek też, y, są książki do y, Jacka Bieruta, poezja i proza. Y, to są co? Bit i spojenia. Y, to jest bardzo fajna książka. Y, taka now, now, nowoczesna proza. Równolegle dzieją się różne rzeczy, później się splatają ze sobą właściwie gotowy film. A tutaj Spojenia, ostatnia książka Jacka Bieruta i zobaczymy co... A Jacek zacznie czytać wiersze pewnie, żeby zrobić nazwę. <laughs>
Nie będę tu gnić w nieskończoność. Adam Bo- Boży Żuczek przyłożył ucho do drzwi. Ciii, upomniał Ulkę, coś słyszę. To jest bardzo długa scena na schodach. Tutaj się no, wiele rzeczy rozgrywa, ale ja się już tak Jakoś nie czuję gotowy do, do takich dłuższych fragmentów. Przejdź, przejdźmy, przejdźmy w inne miejsce książki. Albo jak znalazł psa przetrąconego przez samochód i coś mu kazało się ulitować, pomóc mu odejść trochę lepiej niż pod kołami kolejnego samochodu, żeby potem nie leżał przy krawężniku całymi dniami, aż dobre mrówki wyniosą go po, bo, po kawałku przez jego własny pysk. Przytargał go takiego śmierdzącego do domu i ze trzy dni opiekował się jak własnym, do końca. Gołębiarz na jego widok kilka tygodni kręcił głową z uśmieszkiem politowania. Ulka nic nie mówiła, ale widział, że jest wściekła tylko na niby. Nawet podchodziła czasami i coś ścibuliła jak dziecko. Cio, malutki, wszystko będzie dobrze. Cicho, cicho. Przez kilka godzin pies był nieufny, pokazywał zęby, próbował straszyć, chociaż szczał pod siebie, ale szybko w jego oczach pojawiła się wdzięczność i wszystkie odcienie miłości, a jego uszy wywijały się tak sympatycznie, że ich wnętrze stawało się podobne do płatków róży. Adam Boży Żuczek umieścił go w kuchni w miejscu po piecu i spędził z nim wiele wolnych chwil. To wbrew pozorom jest dość budujące pomóc komuś odejść. Bardziej budujące niż pozwolić mu odejść jak ostatniemu psu przypras- przyprasowanemu do jezdni. Dobrze, że ty nie jesteś nasz, Ulka powiedziała drugiego dnia, drapiąc psa między uszami. Na ryneczku dziły się wróble, chociaż to miasteczko nie wyglądało na raj dla poszukiwaczy rozkoszy. Życie wróbli nie skapuje z dzioba. Wszystko się kojarzy z tym wyobrażonym sobie na różne sposoby obrazem, przed którym nie potrafił się obronić, jak Adam Boży Żuczek porusza się w małej. Straszne. Wszystkie jego bożyżuczkowe momenty, wszystkie sposoby bycia zbiegają się w tej jednej chwili. Biedny człowiek stara się o tym nie myśleć i tak mija mu życie. Biedny człowiek nie może zrobić nic, żeby nie bolało. Tym bardziej, że wróbelek, taki szczęśliwy, wyfrunął na chwilę w górę, jakby chciał coś zamanifestować i wywiedzieć się przy okazji o pogodę. A zaraz potem szurnął z powrotem między skrzydełka telepiącej kuperkiem wróbliczki, aż podskoczyła. Czy Jacek Podkałek mógłby na to spokojnie patrzeć? Podpuchnięte oczy ścisnęły mu się w szparkę. Jeśli nie ma się miłości dla ptaszków, to czy można ją mieć do najbliższych ludzi?
Najbliższych najchętniej by pozabijał, tyle że nie potrafił. Na świecie łatwiej jest tym mężczyznom, którzy idą, idą śladem własnych strzałów i ciosów. W tej chwili na tą parkę wróbli wybiegły dzieci o rudych cieniach, jakie czasem daje dym z papierosa palonego w ostrym słońcu. I właśnie w tym momencie Jacka Podkałka olśniło, że właśnie tak to się skończy, tarłem, otwarciem i dymem, oszukanym dymem. Wrócił na stacyjkę i przesiedział resztę dnia na rozwalonej ławeczce. Z każdą godziną w powietrzu coraz bardziej wisiał deszcz. Nie byłoby się nawet gdzie schować. Dłubał butem w rudawej, sklęśniętej trawie, rozgniatał nogą tarło ślimacze, stygł, jak wokół stygło lato. Sylwety drzew stały całkiem nierucho-, nieruchomo i jak on czerniały od środka. Tylko że w nim nie mościła się zgraja przyszłych ptaków. W nim być może mościła się zgraja przyszłych bożżuczków. Jakby ludzkość dotąd nie miała fury własnych kłopotów. Z nudów rozglądał się czasem i czytał jedyną tabliczkę na jedynym peronie. Napis brzmiał: peron pierwszy. Właśnie takie jest życie. Jeden peron z jednym pociągiem, który stanie.